Kto je za pomocą ogromnej pęsety. Głodny tukan rozpycha liście swym wielkim, długim dziobem, potem delikatnie, niczym pęsetą, zrywa owoc samym czubkiem dzioba. Następnie podrzuca owoc do góry, a kiedy ten spada, łapie go w otwarty dziób i pary z chipsów. Kryżodziób żywi się ziarnami ukrytymi we wnętrzu sosnowych szyszek, dlatego też jego dziób ma specjalny kształt, który ułatwia mu to zadanie. Górna część dzioba krzyżuje się z dolną, co pozwala ptakowi uchwycić mocną szyszkę i otworzyć ją. Sita wnętrze dzioba flaminga spełnia taką samą rolę jak sitko. Kiedy flaming zaczerpnie pełen dziób, woda ta wylewa się przez drobne otwory, zostawiając w środku smaczne i pożywne stworzenia wodne.
i włóczni. Wężówka amerykańska to ptak wodny, który żywi się żabami i rybami. Potrafi całymi godzinami stać nieruchomo w wodzie i czekać, aż obok przepłynie jakaś smakowita rybka. Kiedy dostrzeże w końcu swą ofiarę, nabija ją w swój długi dziób jak na włócznię.